Czołem, czołem, Kromka z Rosołem, witajcie moi mili w kolejnym materiale na kanale, tym razem w odcinku z serii Co was wkurwia? Ostatni odcinek z tej serii spodobał wam się naprawdę bardzo. Myślę, że biorąc pod uwagę to, co się działo w ostatnich miesiącach wokół całej serii i wokół Battlefielda pięć, wasze odpowiedzi powinny być naprawdę ciekawe. W tym momencie zachęcam do odwiedzenia mojego Facebooka i polajkowania go, bo tam zadaję wam pytania, co was najbardziej denerwuje. A teraz powiedzcie mi, co was najbardziej wkurwia w dzisiejszym YouTubie. Przy okazji, tak wiem, wyglądam jak zapałka, ale w taki sposób mnie ostrzyżono. I słuchajcie, teraz bardzo ważna rzecz, bo robię to po raz pierwszy. Czy uda nam się wbić dwa tysiące łapek w górę? No, muszę nad tym popracować jeszcze. Co was najbardziej wkurwia w serii Battlefield? No ty. Skurwysyny siedzące w helikopterach na Szanghaju i wykręcające K D sto czterdzieści do dwóch. sto siedemdziesiąt trzy pozytywne reakcje. Sam jestem jedną z takich kurw, które może nie wykręcały K D sto czterdzieści na dwa, bo ja w zasadzie byłem pilotem, ale moi strzelcy faktycznie robiliśmy bardzo dobre wyniki, przyznaję się. Trzeba też zauważyć, że Szanghaj był chyba najlepszą i najprzyjemniejszą mapą, może dla mnie nie licząc brzasku w Battlefieldzie cztery do latania, z bardzo prostego powodu. Nie było żadnych samolotów i jedyne, z czym musiałeś tak naprawdę walczyć, to różnego rodzaju rakiety samonamierzające na ziemi, no i ewentualnie czołgi, czy też przeciwny helikopter szturmowy. Trzeba przyznać jednak, że jeżeli pilot był w miarę ogarnięty, to latanie na Szanghaju potrafiło być bardzo przyjemne i całkowicie rozumiem twoje podejście, ale z drugiej strony nie możemy też karcić graczy, którzy wymasterowali coś w danej grze, czy to latanie helikopterem, czy też na przykład jeżdżenie czołgiem. Po prostu są w czymś naprawdę dobrzy i to tak naprawdę nie ich wina. Mimo wszystko rozumiem punkt widzenia, ale mam tak naprawdę do powiedzenia jedno w tej kwestii. Deal with it. Medyk, który stoi metr od ciebie albo na tobie i nie ma zamiaru cię zreanimować, a w dodatku ginie. Ten problem był czymś nagminnym w starszych Battlefieldach, kiedy do wyboru można było mieć albo apteczkę, albo defibrylator, a jeden ze slotów, najczęściej ten slot dla defibrylatora, zajmowała jakaś wyrzutnia granatów. Bardzo dobrą rzecz zrobiono w piątce, gdzie każdemu medykowi dano, czy wybierze sobie apteczkę, czy wybierze sobie inny gadżet, możliwość podnoszenia w postaci strzykawki. Co nie zmienia jednak faktu, że część medyków dalej ma to w piździe i po prostu nie podnosi, nawet jeśli jest dwa metry od ciebie, co bardzo często widać w lewym dolnym rogu. Taka chyba mentalność. Jak upadnę i serii rozwalę. No okej.
Brak map z epickich batalii, brak nacji innych i ich sprzętu, brak różnych trybów i to, że dodawane są sezonowo na jakiś czas. Scavenger Capture the Flag. Tutaj Łobuz pomylił chyba tryby gry, które były dodawane do Battlefielda pięć, ale ogólnie rzecz biorąc ma rację. Nie rozumiem, dlaczego dodano na przykład czasowo tryb szturm. Dlaczego zawartość, za którą zapłaciliśmy, ma być dodawana na chwilę? Tym bardziej, jeżeli gracze chcą, aby była dodana na stałe. Każda wartość do gry, która byłaby dodana na stałe, byłaby wartością dodaną na stałe i nie byłaby czymś czasowym, bo tak naprawdę wy daliście swoje pieniądze wydawcy na zawsze, a nie na chwilę. To jest w ogóle jakaś masakra tak naprawdę. Ciężko to zrozumieć. Po prostu ciężko to zrozumieć. Kurwy jebane grające na myszkach na PlayStation cztery. No cóż, widzę, że mamy tutaj bardzo podobny problem do tego, jaki był w trakcie odcinka z Rainbow Six Siege. No niewątpliwie jest to w dalszym ciągu duży problem i tak szczerze zastanawiałem się od dłuższego czasu, jak będzie wyglądała sytuacja, gdy naprawdę te wszystkie myszki i klawiatury wejdą już do takiego stricte powszechnego użytku. Powtarzałem się już na ten temat i powtórzę ostatni raz. W moim przekonaniu powinno się na konsoli grać tylko na padzie, a jeżeli ma to wyglądać w taki sposób, że gracze mogą sobie dołączyć myszkę i klawiaturę do konsoli, powinny być one wtedy sprzedawane w normalnych zestawach do wyboru albo konsola z padem, albo konsola z myszką i klawiaturą. Chociaż w przypadku Battlefielda wydaje mi się, że nie jest to aż tak rażący problem, jak w przypadku Rainbowa. Poprawność polityczna, zero klimatu w ostatnich odsłonach, D L C i inne z dupy pakiety, mikropłatności i cały syf związany z żywotnością gry. Dla mnie dobry F P S powinien żyć przynajmniej pięć lat. Tworzy się scena i jakaś społeczność, a tak to tylko chwilowa zajawka. Masz całkowitą rację. Odnośnie samego D L C i mikropłatności, tutaj bym polemizował, bo teoretycznie mieliśmy kiedyś premium, nie pasowało nam premium, a okazuje się, że to premium było tak naprawdę lepsze niż usługa live service, bo w przypadku premium mieliśmy pogląd na to, co dostaniemy w przeciągu dwóch lat życia gry. Także w tej materii sytuacja jest dyskusyjna, w każdym razie druga część twojej wypowiedzi jest w stu procentach prawdziwa. W moim przekonaniu nie da się zrobić przede wszystkim dobrej gry, gry angażującej, jeżeli wypuszczamy ją rok albo co dwa lata. Myślę, że idealnym przykładem jest tutaj Rainbow Six Siege, który teoretycznie cykl życiowy ma zaznaczony na pięć lat. Minęło już trzy lata wsparcia, dwa jeszcze co najmniej przed graczami rainbowowymi i wszystko jak na razie układa się całkiem, całkiem nieźle z małymi minusami. Decyzje te jednak muszą zapadać na samej górze. Niestety wydaje mi się, że w takich przypadkach sama społeczność jak i studio, które grę tworzy, nie ma aż tak dużo do powiedzenia. Z drugiej strony mogę się mylić, w końcu jestem tylko prostym człowiekiem, który nagrywa wideo do internetu. Jak naprawiam swój pojazd, a mój teammate wsiada i odjeżdża. Przyjacielu, samo życie, najlepiej to się latało z randomami, kiedy ty byłeś pilotem, a random był strzelcem. Generalnie z tego co pamiętam, czasami taktyka była taka, że kiedy ty wysiadałeś i spawałeś swój pojazd, to w tym samym czasie wysiadał i spawał helikopter strzelec. Cały szkopuł polegał jednak na tym, że strzelec wcześniej wskakiwał z powrotem do helikoptera, odpalał silnik tak, że wirnik zaczął wirować, dopiero wtedy przesiadał się na miejsce strzelca, żebyś ty mógł wskoczyć bezpośrednio na miejsce pilota i szybko odlecieć. W przypadku randomów wyglądało to tak, że wyskakiwałeś, spawałeś, strzelec zajmował miejsce pilota i spierdzielał, zostawiając cię z palnikiem w ręku na pustym, otwartym polu. To w jakim kierunku idzie seria? Same settingi są ok, bo pierwsza czy druga wojna światowa super, ale gra usługa to dramat i nigdy nie będę się z tego cieszył. Wolę kolejne części co trzy cztery lata, ale pełne i dopracowane. Michał również ma rację w tym temacie. Ludzie narzekający na brak realizmu. Oj, to jest taki klasyczny przykład, wydaje mi się. Szczególnie gdy osoby narzekają na brak realizmu w Battlefieldzie pięć, a jednocześnie chwalą to, co było w Battlefieldzie jeden. Ja wiem, Battlefield jeden, pierwsza wojna światowa, wojna stacjonarna, wojna w okopach, a mimo to Battlefield jeden pod tym względem jest wyżej niż Battlefield pięć. Z drugiej jednak strony ja wszystko rozumiem i należy, wydaje mi się, odróżnić kwestie związane z poprawnością historyczną od realizmu w grze. Battlefield, cała seria, nigdy nie była realistyczna. Ona nie ma prawa być realistyczna, biorąc pod uwagę wszelką złożoność i przede wszystkim szybkość rozgrywki, jaką sami twórcy gry chcą osiągnąć. Poza tym, uwierzcie mi, wydaje mi się, że pięćdziesiąt procent nas nie chciałaby grać w realistycznego Battlefielda. Po prostu byście się znudzili, a realistyczność zostawmy grom, które dążą do tego, aby faktycznie być realistycznymi, na przykład Squad czy też Arma. Boty zwiększające liczbę graczy na serwerze w Battlefield cztery pokazuje sześćdziesięciu graczy, a w grze jest dziesięciu. Spotkałem się z tym problemem naprawdę często, bo za każdym razem, kiedy chciałem sobie wejść w tego Battlefielda cztery na jakiś serwer, aby sobie przyjemnie pograć na przykład na podboju, to nie potrafiłem tego zrobić, bo było trzydzieści serwerów po sześćdziesiąt osób, a tak naprawdę na serwerze potem pokazywałem się jako jedyny. Co ciekawe, problemu tego nie było na innych trybach gry. Na szturmach, jeśli było sześćdziesiąt parę osób, to faktycznie było sześćdziesiąt parę osób. Spróbujcie zagrać w inne tryby. Z drugiej strony zastanawiające jest, czemu DICE i Electronic Arts nie robi nic z takimi serwerami, bądź też z takimi botami. W dalszym ciągu gra jest wspierana, bo serwery są, ale tak naprawdę z drugiej strony zupełnie porzucona. W sumie nie ma się co dziwić, Battlefield cztery no już troszkę lat ma. Skurwysyny w czołgach i innych pojazdach, którzy z dużych karabinów napierdalają do piechoty. Z jednej strony okej, denerwuje cię to, że czołg wali w ciebie bezpośrednio z dużego kalibru. Z drugiej jednak strony, no po coś ten czołg jest i no stara się ciebie zabić, bo o to też teoretycznie o fragowanie w grze chodzi. W grze typu Battlefield, gdzie mamy piechotę, pojazdy, samoloty, helikoptery, traktory, zawsze jest problem z po prostu balansem. System kamień, nożyce, papier nie zawsze się sprawdza, ale wydaje mi się, że w takiej grze jeszcze nic lepszego po prostu nie wymyślono. Cóż, pozostaje tylko brać R P G i napierdzielać w typa w czołgu. A jeśli to nie pomaga, to spierdalać. Moje staty ćwicz! Marudząca społeczność, która i tak leci po nową odsłonę, by chwilę potem, o Boże, co to za kotlet, jakby to był pierwszy. Franek poruszył tutaj dosyć ciekawy temat, bo słuchajcie, to z czym my się teraz spotykamy w Battlefieldzie pięć, gracze Call of Duty mają co roku. Wyobraźcie sobie, co roku, co roku narzekanie na wszystko, co się pojawia. Mówię wam z ręką na sercu, ja bym tego nie wytrzymał. Pozostaje się modlić i błagać jakiegoś boga F P S-owego, żeby DICE i Electronic Arts wyciągnęło wnioski z tego, co się stało na początku i w całej fazie usługi live service z Battlefieldem pięć. Bo jak nie, to ja nie wiem, co będzie. T-Bag i zakazy na serwerach typu No Stinger, bo jakiś pajac chce sobie helką polatać. Nic chyba nie jest bardziej idiotycznego niż zakazy na serwerze typu No Stinger albo No Igła. Takie absurdalne reguły z jednej strony były też po części katalizatorem tego, że w późniejszych B F-ach, między innymi w Battlefieldzie jeden, nie było aż takiej swobody w tym, aby dostosować serwer do swoich własnych potrzeb. Z jednej strony to nawet my chcieliśmy, my gracze, aby admini mieli troszkę mniejszą władzę, no a teraz jest tak, że nie ma nikt żadnej władzy, bo w dalszym ciągu nie ma możliwości wynajmowania swoich własnych serwerów. W dalszym ciągu nie ma możliwości wynajmowania swoich własnych serwerów. Ogólna miałkość rozgrywki, takie pitu-pitu, strzelu, strzelu. W Battlefield pięć kilka zmian na plus, ale mijają miesiące, a w grze dalej nie ma Rosjan, Francuzów, Włochów, Japończyków i tak dalej. Nowe mapy, Stalingrad, cokolwiek, ale nie. Mamy Battle Royale'a, ludzie lubią Battle Royale. Bleh. Tak aktualnie wygląda sytuacja. Co prawda wydaje mi się, że Battle Royale jako sam zamysł dodania do gry wyszedł całkiem dobrze, bo sam tryb mnie osobiście gra się ok. Ale jeśli mam być szczery, to w trybie Battle Royale nie widzę tej miesięcznej pracy, która była w niego włożona, która tak naprawdę sprawiła, że nie wyszedł on od razu w listopadzie, tylko dopiero w marcu, tak naprawdę parę miesięcy później. Jednak gdybym osobiście miał wybierać, czy ten całkiem udany Battle Royale, czy przede wszystkim więcej map, bo jak na razie dostaliśmy Jedną, to zdecydowanie wybrałbym większą ilość map, no i przede wszystkim te ikoniczne bitwy jak Stalingrad, czy chociażby lądowanie na plaży Omaha, które, tak wiem, jest totalnie wyświechtane. Ale z drugiej strony zastanawiam się, czy to totalne wyświechtanie nie wpłynęłoby na Battlefielda pięć od samego początku lepiej, niż faktycznie te nieopowiedziane bitwy, które tak naprawdę dostaliśmy. Wydawca! No w końcu pojawiła się ta odpowiedź, jakże szybko. Szczerze mówiąc, wydawało mi się, że będzie więcej odpowiedzi, że to wydawca was najbardziej wkurza w serii Battlefield. Muszę wam powiedzieć, że zaskoczyliście mnie. Także moi drodzy, mam nadzieję, że materiał się wam spodobał. Jeśli tak, zapraszam do polajkowania go i przypominam, dajcie mi znać na dole w komentarzach, co was najbardziej wkurza na polskim YouTubie. A teraz trzymajcie się, pa pa!